Moi drodzy, jestem właśnie na lotnisku na Bemowie, tylko od drugiej strony względem Chomiczówki. Słońce chyli się ku zachodowi, więc chyba będzie naprawdę pięknie. Trzeba korzystać z ładnej pogody, ładnego słońca, tego, że jest ciepło, przejrzyście. No i zobaczymy, co tam ciekawego dzisiaj wyjdzie. A to nasza fura, chociaż troszkę spóźniona, ale wsiadamy. Może jeszcze złapiemy trochę ładnego światła. Półtora roku nie leciałem Cessną. No dobra, tu mam jeszcze rękawiczki i jakieś inne rzeczy, gdyby mi się zrobiło chłodno. Ale zapowiada się całkiem spoko. Nie będziemy lecieć chyba jakoś bardzo wysoko. To jest, powiem wam, bardzo, bardzo wygodna pozycja do zdjęć. <laughs> Niedawno zdałem sobie sprawę z tego, że chyba nigdy nie latałem nad Warszawą przed zachodem słońca samolotem. A przecież jest wtedy takie klimatyczne światło. Podczas tego lotu aura zdecydowanie nam dopisała, rzucając na budynki pomarańczowo-różową poświatę. Wspominałem wcześniej, że to mój pierwszy lot Cessną od ponad roku. Od 2020 praktycznie wszystkie sesje z powietrza wykonywałem dronami. Dlatego w ciągu pierwszych kilku minut lotu szybko musiałem sobie przypomnieć niuanse fotografowania z samolotu, takie jak drgania, wiatr czy plączące się zawsze kable od słuchawek. W pewnym momencie zorientowałem się, że zachodzące słońce jest już tak nisko, że coraz lepiej widać jego tarczę. Szybko zmieniliśmy kierunek lotu, żeby uchwycić panoramę Warszawy ze słońcem w tle. Cała operacja była bardzo wymagająca. Ze względu na wiatr samolotem bardzo trzęsło. Wykonanie w takich warunkach nieporuszonego zdjęcia na długiej ogniskowej graniczy z cudem. Co więcej, na samo wykonanie zdjęć miałem zaledwie kilkanaście sekund. Myślę jednak, że efekt jest całkiem niezły.
I gdy tak fotografowałem Warszawę z samolotu, przypomniałem sobie, dlaczego tak bardzo lubię oglądać świat z góry. Te fantazyjne kształty, regularności i nieregularności, zmieniające się światło, spojrzenie na miasto w widoku totalnym i ciekawe, niewidoczne na pierwszy rzut oka szczególiki. To doświadczenie, którego nie da się porównać do niczego innego. Przez dłuższą chwilę miałem ochotę po prostu siedzieć i wpatrywać się w widoki znajdujące się pode mną. Szybko jednak przypomniałem sobie, że mam na szyi dwa aparaty i z powrotem wziąłem się do pracy. I to tyle na dziś, kochani. Wielkie dzięki za obejrzenie tego vloga. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebyśmy nagrywali więcej takich filmów. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie nasz kanał, bo ten lot to zajawka naszego nowego lotniczego projektu o Warszawie. Strzała!